Czas to pieniądz dla ciebie? To dlaczego go tak marnujesz? O tym właśnie, moi kochani, porozmawiamy w dzisiejszym odcinku, także krótka czołóweczka i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam was w ten środowy już poranek. Wyjątkowy dzień. Po pierwsze wyszedłem z domu. Powiedzmy, że choroba się skończyła. Można było troszeczkę wyjść, troszeczkę odetchnąć świeżym powietrzem. Czyli wracamy do tradycyjnego nagrywania poranków motywacyjnych. A dodatkowo, moi drodzy, to jest setny odcinek już. Jak ten czas szybko leci. I właśnie o czasie będziemy dzisiaj rozmawiali. Posłuchajcie cytatu na początku. Nigdy nie rezygnuj z celu, tylko dlatego, że osiągnięcie go wymaga czasu. Czas i tak upłynie. Moi drodzy, czas to pieniądz. <clears throat> Czy też tak do tego podchodzicie? Czy też tak macie, że bardzo wiele rzeczy, które wykonujecie, są właśnie spowodowane jakimiś korzyściami, które możecie osiągnąć. A jeżeli te korzyści są, ale one są odległe, gdzieś dalej wymagają czasu, determinacji, więcej pracy, to je odkładamy. Mimo że osiągając ten cel, zyskamy więcej. Bo zawsze powtarzamy, a mamy jeszcze czas, a może zrobię to później. Czas upływa. Minęły te dwa trzy miesiące, o których wspominaliśmy, że to właśnie przez te dwa trzy miesiące nie chce nam się czegoś zrobić. I co się okazuje? Czas upłynął, czas nie wróci, a my nie zrealizowaliśmy celu. Nie mamy korzyści, którą mogliśmy mieć. I tak nam się zbiera frustracja. Tak nam się zbierają niezrealizowane cele, marzenia. Życie płynie coraz szybciej. Inni pędzą do przodu, realizując swoje marzenia, a wy zostajecie w tyle. I pytanie brzmi, dlaczego?
Czy naprawdę każdej minuty naszego życia, moi drodzy, dosłownie każdej minuty, każdej sekundy nie warto wykorzystać? Nie wiemy, ile tych minut jest. A najważniejsze, moi drodzy, nie analizujmy tego. Po prostu, po prostu działajmy. Po prostu działajmy każdego dnia. Nie patrząc na czas. Nie patrząc tylko i wyłącznie na korzyści, które oczywiście osiągniemy. Bo w myśl zasady, jeżeli coś robimy, jeżeli się angażujemy, to jakiś cel osiągniemy. Lepszy czy gorszy, ale osiągniemy. Więc zrobimy ten krok. Ten taki pozytywny krok. Ale to, co najważniejsze, nie będzie tej frustracji, moi drodzy. Nie będzie takiego, kurde, no nie zrobiłem, nie? I właśnie o tym chodzi, moi drodzy. Nie róbcie tego. Nie odkładajcie, robicie sobie krzywdę, tylko i wyłącznie sobie. Trzymajcie się, moi drodzy. Miłej środy wam życzę. Miłego dnia, miłego popołudnia, połowa tygodnia. Tak pozytywnie nakręceni. Setny odcinek za nami. Mam nadzieję, że raz będą dwusetne, trzysetne, tysięczny odcinek. No, to będzie coś, a jest was coraz więcej, za co wam serdecznie dziękuję. Widzimy się jutro punktualnie o godzinie piątej. Trzymajcie się, cześć!